Wreszcie nadszedł ten dzień, na który wszyscy czekaliśmy. Naszym pierwszym przystankiem było lotnisko, z którego pełni radości odlecieliśmy do słonecznej Italii. Na włoskiej ziemi od razu dał się czuć śródziemnomorski klimat. Niezwłocznie udaliśmy się do naszego ośrodka, by nabrać sił na kolejne dni pielgrzymki po wiecznym mieście. Rekolekcje trzeciego stopnia skupiają się na tajemnicy Kościoła Matki, którą rozważaliśmy przez piętnaście dni naszych rekolekcji. Zgodnie z myślą księdza Franciszka Blachnickiego udaliśmy się więc do Bazyliki Świętego Jana na Lateranie, który jest matką i głową wszystkich kościołów miasta i świata. Nasze rekolekcje rozpoczęliśmy oczywiście od mszy świętej w kaplicy wewnątrz bazyliki. Był też czas na stację i opowiedzenie o samej bazylice. Drugim znakiem pierwszego dnia było baptysterium obok bazyliki. Pierwszego dnia przyszedł też czas na zwiedzanie. Odwiedziliśmy Koloseum, a także Forum Romanum, po którym przyszedł czas na spotkania w grupach. Następnie udaliśmy się na zasłużony odpoczynek. Drugiego dnia wybraliśmy się do Bazyliki Świętego Pawła na mszę świętą. Następnie dalej zmierzaliśmy szlakiem Apostoła Narodów do miejsca jego śmierci, Tre Fontanny, gdzie obecnie znajduje się zakon ojców trapistów.
Jest wspaniale, pogoda, pogoda jest aż za dobra. Byliśmy na grobie jednego z największych świętych kościoła, świętego Pawła. Wow. Piękna bazylika, pięcionawowa.
Trzeciego dnia przeżywaliśmy tajemnicę Bożego Narodzenia i udaliśmy się do sanktuarium Matki Bożej Większej, gdzie widzieliśmy żłóbek z Betlejem. Tego dnia nie zabrakło również czasu na chwilę zabawy. Następnego dnia udaliśmy się do Musei Vaticani. Pani przewodnik oprowadziła nas najpierw po ogrodach watykańskich, które zachwyciły nas swoją urodą.
Następnie udaliśmy się do Kaplicy Sykstyńskiej, by podziwiać niesamowite kolory na freskach Michała Anioła. Po owocnym zwiedzaniu udaliśmy się na mszę świętą do Bazyliki Świętego Piotra w Okowach. Nazajutrz wstawaliśmy dużo wcześniej, żeby z samego rana zameldować się w Bazylice Świętego Piotra. Tam uczestniczyliśmy we mszy świętej przy grobie świętego Jana Pawła drugiego, a następnie podziwialiśmy wnętrze bazyliki, gdy ksiądz moderator opowiadał nam wiele ciekawych informacji o wnętrzu tej świątyni,
I śpiewano Sancte Pater, sit transit gloria mundi, Ojcze Święty, tak przemija chwała świata. Trzykrotnie powtarzano ten niezwykły obyczaj, aby przypomnieć papieżowi, że jego ziemska chwała przeminie.
a także o świętych, którzy tam spoczywają.
Jest grób świętego papieża Grzegorza Wielkiego. Grzegorz Wielki to jest taka granica między starożytnością a średniowieczem. To jest patrycjusz rzymski, którego jest właścicielem połowy Italii. Niezwykle bogaty człowiek. Będziemy w jego domu rodzinnym, bo w jego dom rodzinny jest dzisiaj bazyliką Grzegorza Wielkiego. Grzegorz Wielki jest papieżem wielkim pod względem polityki, to znaczy on odbudowuje Rzym, jakby na nowo podnosi Rzym z upadku. On
Dnia szóstego rozpoczęliśmy przeżywanie tajemnic bolesnych i zaczęliśmy w naszej pielgrzymce etap wspominania świętych męczenników.
Byliśmy na mszy świętej w Bazylice Świętego Wawrzyńca. Po Eucharystii udaliśmy się na Watykan, w okolice papieskiego Uniwersytetu Urbaniana, gdzie w ramach spotkania z żywym Kościołem spotkaliśmy się z księdzem Maciejem Będzińskim, dyrektorem krajowym papieskich dzieł misyjnych.
Właśnie, stoimy właśnie tutaj na tle kopuły Bazyliki Świętego Piotra. Z tej strony to jeszcze nikt nigdy nie widział tej bazyliki. Nie, no już ktoś widział, ale my jako pierwsi Azowicze chyba ją widzimy jako pierwsi z tej strony, dlatego że mamy ekskluzywne wejście do Uniwersytetu w Watykanie, ponieważ spotkaliśmy pewnego księdza, który parę dni temu zaoferował nam tutaj e, oprowadzenie właśnie po tych stronach. I jak właśnie widać, znajdujemy się dokładnie jeden poziom powyżej Placu Świętego Piotra. Tam niżej już, zaraz to zobaczymy z tamtej strony, z balkonu, yy, który zaraz pokażemy, stoją ci wszyscy ludzie, którzy przychodzą na Anioł Pański z papieżem. Tam właśnie w tych, w tych oknach, stąd, stąd doskonale widać i słychać papieża Franciszka podczas anioł, anioł, modlitwy Anioł Pański. Chodźcie dalej, opro-, poka-, pokażę wam ten piękny widok. Podzielcie się z nami waszymi odczuciami z tym miejscem i z tym dzisiejszym dniem.
Jeśli chodzi o całe dzisiejsze miejsce, to gdzie, gdzie jesteśmy teraz, to jest taras właśnie na uniwersytecie. To jest wspaniałe, mogłabym studiować w takim miejscu. Chociaż mój w Krakowie też ma super taras. E, no ale z takim widokiem, no proszę mi, mam nadzieję, że już mieliście Państwo okazję zobaczyć ten widok za nami.
Tak, tak, już pokazaliśmy.
E, no i dzisiejszy dzień intensywny, ciepły, ale właśnie zaczynamy też temat y, męczeństwa, więc w pewien sposób to nasze cierpienie związane z ciepłem możemy oddać właśnie za kogoś lub za jakieś dusze cierpiące, jak to uczyła mnie moja mama. Aniu, może powiedz, jak ty się czujesz? <laughs>
E, powiedz może, co, co dzisiaj przeżywamy, gdzie dzisiaj byliśmy wcześniej, e, gdzie mieliśmy mszę świętą, e, co, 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 co robiliśmy dzisiaj generalnie do tej pory i co jeszcze mamy w planach.
Tak, dzisiaj udało się nam e, mieć mszę świętą. E, ksiądz Ariel odprawił mszę w głównym ołtarzu e, Bazyliki Świętego Wawrzyńca nad jego grobem. grobem. E, no jest to dość duże uprzywilejowanie.
Mhm.
E, wcześniej nie mieliśmy okazji e, niekoniecznie być, sprawować e, Eucharystię w głównym ołtarzu, e, dlatego jest to bardzo wspaniałe. E, później odmówiliśmy tam godzinę czytań. E, nie wiem, ja czuję bardzo duże uprzywilejowanie w związku z tym, że możemy w takich miejscach, e, w takich miejscach być.
Mhm.
I jako e, osoba, która przyjechała do Rzymu i może takie rzeczy widzieć, ale jeszcze bardziej jako uczestnik rekolekcji, e, bo nie podejrzewam, że na to konkretne miejsce są wpuszczani e, turyści, chyba nie.
Chyba nie.
Tak, to tak.
<laughs> Chyba nie.
Wydaje mi się, że czujemy się jak tacy super, stuprocentowi pielgrzymi, którzy po prostu właśnie chodzą od takich świętych miejsc do świętych miejsc.
Tak.
No i tak jak mówisz, to jest niezły przywilej, więc thank you, Padre Blachnicki, za taki pomysł. <laughs>
Siódmego dnia nawiedziliśmy kolejną bazylikę świętego męczennika, Sebastiana, która znajduje się na obrzeżach miasta. Zwiedziliśmy też katakumby z pierwszych wieków chrześcijaństwa, które znajdują się pod bazyliką. W drodze powrotnej odwiedziliśmy też kościół Quo Vadis. Wieczorem znalazł się też czas na pogodny wieczór. Kolejnym przystankiem w naszej pielgrzymce była bazylika Wielkiej Świętej Męczennicy, Agnieszki. Później był czas na zwiedzanie Piazza Navona i okolic. Wybraliśmy się również na Campo di Fiore, gdzie znajduje się targ z przeróżnymi lokalnymi specjałami.
Ile rodzajów makaronów jest we Włoszech? E, jest ze mną Łukasz, uczestnik naszych rekolekcji. Łukaszu, powiedz mi proszę, jak, jak wrażenie, jakie masz wrażenia z tych rekolekcji? Jak ci się podoba?
Wszystko jest super, pogoda super, ludzie super, ksiądz super.
A jak powiedz, powiedz może jeszcze, jak, jak odkrywasz te, te treści tajemnic bolesnych, które teraz przeżywamy? O męczeniu.
W taki inny sposób niż na tych stopniach co do tej pory, bo jakoś tak bardzo nie odczuwa się tych bolesnych.
No.
Nie ma tych takich poważnych wieczorów i tak dalej, tylko to jest tak bardziej na luzie, a w taki sposób, że temat, który ma trafić, trafi.
Dzień dziewiąty zaprowadził nas do Bazyliki Świętego Krzyża, gdzie znajdują się relikwie Krzyża Jezusa i Dobrego Łotra. Ważnym wydarzeniem tego dnia była droga krzyżowa, którą zaczęliśmy na Scala Santa, schodach, po których Jezus wchodził na sąd do Piłata. Następnego dnia mieliśmy okazję nawiedzić grób Świętego Piotra w podziemiach Bazyliki Świętego Piotra. Na mszę świętą wyruszyliśmy do Bazyliki Dwunastu Apostołów.
Później udaliśmy się w dalszą podróż po mieście. Po tajemnicach bolesnych świętowaliśmy zmartwychwstanie. Naszą pielgrzymkę tego dnia zaczęliśmy od odwiedzenia kilku kościołów, w tym Panteonu. Następnie przybyliśmy do Bazyliki Wszystkich Świętych na uroczystą mszę świętą. Dwunastego dnia wyruszyliśmy do Bazyliki Świętego Klemensa, jednego z pierwszych papieży. Po mszy świętej przyszedł czas na zwiedzanie zachowanych od czasów starożytnych podziemi tego kościoła. Trzynasty dzień zwykle stoi pod znakiem Dnia Wspólnoty, jednak my nie mieliśmy takiej możliwości na obcej ziemi. Rano spotkaliśmy się na mszy świętej, a później wybraliśmy się do Ostii, aby odwiedzić obrzeża Rzymu. U kresu naszych rekolekcji udaliśmy się na Awentyn, jedno z siedmiu wzgórz, na których został wzniesiony Rzym, i nawiedziliśmy Bazylikę Świętej Sabiny. Tam też odbyła się msza święta. Po całym dniu atrakcji, wieczorem, przyszedł czas na pogodny wieczór. Nadszedł nieuchronnie ostatni dzień naszych rekolekcji, kiedy to pielgrzymowaliśmy do Bazyliki Santa Maria in Trastevere. Następnie udaliśmy się na agapę do jednej z restauracji w dzielnicy Zatybrze, gdzie skosztowaliśmy tradycyjnie włoskich dań, makaronu oraz tiramisu. Dalszą część zabawy i podziękowań kontynuowaliśmy już w naszym ośrodku. Bardzo zmęczeni, ale pełni radości powróciliśmy do naszych domów w Polsce. I tak oto upłynęło piętnaście dni absolutnie wyjątkowych rekolekcji w Rzymie, w czasie których było bardzo dużo modlitwy i odkrywania piękna Kościoła. Skład i montaż Konrad Giza. Pomysł Sebastian Ryłko. Komentarz Andrzej Kwiatkowski. Pomysł i inspiracja. Bóg Ojciec, Duch Święty, Jezus Chrystus.